Brawla jest coraz mniej. Mówiłem, że będzie dużo Brawla, ale już jest mniej tego Brawla niestety. Ale teraz chcę, żeby go było troszeczkę więcej. No więc dzisiaj będziemy grali sobie Belle. Solo. Dobra. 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 Okej. Zabita. Tam ktoś był? Nie. Tam jest jakiś broczek. No, co ja cię, ale dobrze, wykorzystam tego ulta. Znaczy ulta, gadżeta. Znaczy, już mi się myli, serio, tak. Znaczy, niedawno, no tydzień temu grałem chyba ostatnio w Brawla, znaczy odbierałem te darmowe nagrody, no. Nie, no to raczej nie będzie win, ale może. Nie mam szans. Nie mam szans. Jest Surge. Możemy z nim chodzić na daleko. W sumie, no, na daleko. No nie na daleko, ale no. On jest lepszy troszeczkę na blisko, bo ja no, nie mam bliskiego ataku. Macie, nie mamy tutaj szans chyba tego przeżyć.
Ja się kręcę. Aj! No dobra. I tak spoko nam poszło. Może odblokujemy nawet jeden poziom karnetu. Raczej nie, no ale może. Uuu, widzowie, zobaczymy, co jest, czy jest jakiś... A nie ma nawet żadnego gadżetu. Dobra. Pogramy sobie może tak do 18 rangi. No jak wbijemy 18 rangę, to wtedy może zakończymy odcinek. Teraz będzie no na pewno więcej Brawla niż było niedawno. Bo przez tydzień nie było w ogóle ani jednego odcinka z Brawla. A z Robloxa to tym bardziej już nie ma odcinków. Ale będzie jeszcze parę odcinków z Robloxa. Ale Minecrafta chyba teraz będzie właśnie najwięcej. Jak widzieliście mój jeden z poprzednich odcinków, widzieliście filmik z Minecrafta, który trwał, no nie wiem, tam z 20 minut, czy coś takiego. No i on, no snapshot, no to jednak to jest dobry pomysł, żeby oglądać, jakby żeby grać w snapshoty, no bo tam sporo wyświetleń nawet zrobił ten film. Nawet sporo. Ja cię Daryl, ja cię Daryl, ja cię Daryl! Ile? -1, wiedziałem. Nie wiem, czy nam się uda. Ile? 17 pucharków. Możemy spróbować. Albo dobra, jednak nie do 18 rangi, tylko jeszcze 3 rundki. Dobra, musimy tutaj uważać, ponieważ tam jest też Belle. Jak wy to widzicie, to pewnie już jest ten zadymiarz, ten taki glucior. Chyba, już nie pamiętam, tam na Brawl Talku oglądałem i nie pamiętam już, kiedy miał być ten glucior, ale chyba 17 maja, czy jakoś tak. Nie wiem, jak wy to oglądacie, to pewnie glucior już jest w grze, ale nie jestem pewien, bo może już jest nawet w grze glucior. Nie wiem.
Jak jest glucior, to ja nie wiem. Możemy zaraz zobaczyć po tej rundce. Możemy sobie zobaczyć, czy jest glucior. Bo mi się wydaje, że ten glucior będzie tak OP, OP, OP. Jo. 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 Stoi. 100 parę HP. Dobra, czy jest już glucior? Czy jest już glucior? Nie. I... Nie wiem, czy wy to widzicie. Jak wy to widzicie, to chyba został jeden dzień do gluciora. Jaką ma dziwną emotkę. To może jednak nie. Zagramy teraz sobie. Wypróbujemy sobie teraz gluciorka. No i wiecie, parę rundek tam Belle i teraz ten gluciorek. Jak on wygląda? No spoko. Wiem właśnie 1000. Okej. A ta bomba, bo ona mnie tak, nie wiem właśnie. Okej, dobra. Już rozumiem, bo nie wiem, czy wy oglądaliście Brutalka, ale jak tak, to jak rozumieliście tą bombę, to ja nie wiem, bo ja nie rozumiałem na przykład. A którzy rozumieli, więc no. Ja nie wiedziałem na przykład, o co z tym chodzi, jak to będzie działało. Czy teraz to ja, ej, to jest epickie. A jaki on jest? Zobaczmy jeszcze, jaki on jest. Mityk. Mi brakuje dwóch legend, dwóch mityków. Bo tak, mam wszystkich już chromatyków. Wszystkie epiki, bardzo rzadkie i rzadkie, ale nie mam tego Gina. Nawet jakbym miał Gina, to bym się cieszył, <laughs> ale nie mam tego Gina. Ja nie mam już teraz, można powiedzieć, że pięciu zadymiarzy, tak. No bo za niedługo będzie ten Squeak, dobra. No co? To było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba z dzwonkiem i lajka. No i papa! Pa!